Do dzisiejszego odcinka będą potrzebne Scooby, chrupki i pies. Pogadamy sobie o gadżetach dla naszych wiernych, czworonożnych przyjaciół. Zapraszam. Nasze zestawienie rozpoczniemy od klasyków, czyli akcesoriów do aportowania. Zadanie wydaje się proste. Kupujesz piłkę, rzucasz i jak dobrze pójdzie, to pies ci ją przyniesie z powrotem. A tutaj się okazuje, że nawet z prostej czynności można zrobić ciekawy gadżet. Wyrzutnia do piłek. Coś dla wiernych towarzyszy. Nie przedłużając, to wyrzutnia numer 1, najtańsza wersja, to nasza ręka. Opcja nieco droższa to taki kawałek plastikowego kijka i na końcu jest piłka. Tutaj uczulam, żeby poćwiczyć w wolnej chwili i przestrzeni, bo można sobie zrobić kuku. Kolejna opcja to wyrzutnia nożna. Tutaj mimo że jest to wyrzutnia, to liczy się siła naszej nogi. Dalej elektryczna na baterię. W tym przypadku robi się ciekawie, bo mamy wyrzutnię bezobsługową, czyli pies sam sobie wyrzuca piłki, aportuje, a gdy przyniesie zdobycz, to niektóre modele nagradzają go jeszcze smakołykiem. Tokio. Pies, który będzie w dzisiejszym odcinku, to jeden z tych, który przez wichry, burze, błota, kałuże przyniesie tę piłkę, więc prędzej skończy się karma albo wyczerpią baterię. To też weźcie pod uwagę. No i ostatnia, którą wybrałem do naszego zestawienia, to wyrzutnia ręczna sprężynowa, mój faworyt, bo zobaczcie, jak wychodzicie z czymś takim na dzielnie, to szacunek wśród innych piesełów gwarantowany. Jedyne, do czego można się przyczepić, to zasięg takiej wyrzutni. I wszystkie zaprezentowane opcje z powodzeniem możecie obsłużyć za pomocą zwykłych tenisowych piłek. Lokalizator. To urządzenie może niekoniecznie jest gadżetem, dzięki któremu wasz pies powie: ło, ale czad, super zabawka, bawiłem się wręcz wyśmienicie. Jednak jeżeli wasz pieseł jest władcą pól i lasów i lubi sobie pohasać czasem, wtedy warto wyposażyć się właśnie w taki lokalizator i spać spokojnie. Jak działają? Wyróżniamy dwa. Typ 1, nieco droższy, minimalnie większy, to tak zwany lokalizator profesjonalny, który wykorzystuje fale radiowe. Takie urządzenia potrafią kosztować nawet 4000 zł. Często na jednym odbiorniku można śledzić nawet do 20 psów w promieniu 20 km. Posiadają one tak zwany pilot z ekranem, na którym widzimy aktualną pozycję naszego czworonożnego przyjaciela. Dodatkowo działają trochę jak walkie-talkie, czyli możemy komunikować się z naszym psem, ponieważ obroża posiada wbudowany głośnik oraz możemy wysyłać psiakowi lekką wibrację. Poszczególne modele posiadają też na przykład lampkę LED, która umożliwi znalezienie psa po zmroku. Wystarczy wtedy wypatrywać najbardziej świecącego, przemieszczającego się punktu. Drugi typ to lokalizatory, które są tańsze i wykorzystują zasięg sieci komórkowej. Do każdego urządzenia wkładamy kartę SIM i dalej już można sobie wyobrazić, co się dzieje, czyli pobieramy aplikację i możemy w zależności od jej funkcjonalności lokalizować i komunikować się z naszym psem. Na co warto zwrócić uwagę podczas zakupu?
Przede wszystkim na czas działania na jednym ładowaniu. Myślę, że 7 dni to będzie bardzo dobry czas. Do tego dodatkowe funkcje, o ile oczywiście potrzebujemy, jak na przykład, nie wiem, wirtualne ogrodzenie, czyli wyznaczamy w aplikacji taką wirtualną strefę i gdy pies ją przekroczy, to natychmiast aplikacja nas o tym poinformuje. Jeżeli nam zależy, to oczywiście wygląd, a do tego dodałbym wodoodporność, która może być bardzo istotna, bo wiadomo, niektóre pieski lubią bawić się w kaskaderów. No i jeszcze jedna kwestia. Część obroży, oprócz tego, że ją kupimy i wydamy pieniądze, posiadają dodatkowo abonament, który musimy wykupić, aby w pełni z nich korzystać. Dlatego powtórzę to co zawsze, kochani, czytajmy opisy produktów. Zabawki inteligentne. Ten punkt w nomenklaturze psiej brzmi albo interaktywne, albo właśnie inteligentne, czy też edukacyjne. To trochę tak, jakbyśmy robili pieskowi nauczanie zdalne. Chodzi głównie o to, aby zachęcić psa do wysiłku myśleniowego i owe zabawki czy też urządzenia świetnie sprawdzają się podczas tresury psa. Nie od dzisiaj wiadomo, że właśnie tresowanie psa odbywa się na zasadzie zrób coś, to dostaniesz nagrodę. Dzięki temu pieseł jest w stanie powtarzać czynność, licząc na smakowite kąski. Najbardziej prostą zabawką z tej kategorii są kulki z karmą, czyli plastikowe bądź wykonane z tworzywa kule, do których wsypujemy karmę i pies, tocząc je, otrzymuje nagrody. A zobaczcie, ten bajer. Tutaj mamy na przykład inteligentną zabawkę edukacyjną, którą teoretycznie można przyrównać do gry planszowej. Wystarczą smakołyki w różnych częściach planszy i zapraszamy do zabawy. Zadaniem psa będzie odkrycie schowka. Takie gry edukacyjne są dostępne na rynku z różnym poziomem trudności. Innym typem zabawek z tej kategorii są tak zwane maty wąchające. Przedmiot, który w podstawie przeważnie wygląda jak zwykła wycieraczka domowa, z wierzchu natomiast ma wszelkiego rodzaju frędzelki lub kawałki materiału, których również ukrywamy karmę i piesełek za pomocą narządu węchu musi je zlokalizować. Karmidełka. Przygotowaliśmy dla Was również odcinek o kotach, w których znajdziecie ciekawe rozwiązania i pomysły dla Waszych czworonożnych sierściuchów. Podobnie jak w przypadku kociaków, dla psów również wymyślono różnego rodzaju zdalne pojemniki na karmę. No, o ile w przypadku tych pierwszych problem jest mniejszy, bo stworzenia są mniejsze, jak mamy dużego psa i kupimy mu obrotową pięciokomorową miskę, to ten pies mógłby zjeść tą miskę z tą karmą. Dlatego dla psów częściej znajdujemy rozwiązania w stylu dozownik suchej karmy działający na zasadzie grawitacyjnej. Czyli tu mamy jedzonko, ono zsuwa się z góry w momencie, gdy tego jedzonka na dole już nie ma. Albo takie sterowane też z aplikacji, bądź czasowo. Nie ma tutaj dużego skomplikowania, po prostu o ustalonej godzinie bądź na zadany sygnał miska napełnia się karmą. Pamiętajcie jednak, że no pies to nie kot, więc nawet jak posiadacie super wielką miskę z milionem przegródek, to miska psa na spacer nie wyprowadzi. A skoro już przy spacerku jesteśmy, to zobaczcie, tak wygląda pomysłowa i ciekawa smycz, którą dostałem na OLX-ie. Jest to urządzenie 5 w 1. Po pierwsze posiada smycz, bo to smycz. Po drugie mamy tutaj również latarkę, do tego w rączce znajdziemy worki wiadomo na co, pojemnik na smakołyki i mini miseczkę na wodę. Czyli idąc na wędrówkę nawet dłuższą, mamy wszystko pod ręką. I teraz przyszła pora na kolejne punkty. I w tym celu napiszcie w komentarzach, z czego korzystacie lub o czym słyszeliście w kontekście naszego gadżetowego zestawienia tematu. Dzięki temu rozszerzymy je o kolejne propozycje i stworzymy gadżetową, psiową bazę wiedzy. To tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę. Widzimy się w komentarzach i do następnego. Czołem!